Oszustwo na wnuczka rozwinęło się w Polsce. Specjalnie dla was na naszych kanapach będziemy zatem gościć i panią babcię, i pana oszusta. Niemniej jednak to oszustwo jest tak urocze, że jestem przekonany, spędzimy ze sobą wszyscy kilka wspaniałych chwil.
Jeśli macie gdzieś chusteczki pod ręką, to bądźcie przygotowani. Ja nie mam, ale za chwilę może ktoś mi je podrzuci, bo na pewno ktoś uroni łzę, bo o pięknej relacji wnuczka właśnie z babcią też porozmawiamy. Są z nami Bartek Styperek, wnuczek, który no jest tym oszustem, ale w dobrym celu, bo postanowił zabrać babcię do Rzymu, choć ta nie wiedziała, dokąd za bardzo jedzie. A jest z nami również rzeczona babcia, pani Joanna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy panią babcię, witamy pana Bartka. Super, że jesteście dzisiaj z nami. Historia, którą za moment wam opowiemy, nadawałaby się nawet na scenariusz filmu. W sprawę zamieszani są nasi dzisiejsi goście. Bartek, to ty wymyśliłeś całą intrygę. Babcia, to powiem wam wszystkim, chciała pojechać do Kołobrzegu, bo Kołobrzeg dobrze jej się kojarzy z młodymi czasami. No i się okazało, że jednak Morze Bałtyckie wygląda w tym roku trochę inaczej. Opowiadaj, Bartek.
No,
Żeby narysować taki bardziej pełny kontekst, to musimy się cofnąć trochę, bo ten cały wyjazd wiąże się z tym, że ja zajmuję się filmowaniem ślubów i prowadzę przy okazji też warsztaty. A że babcia w związku z moją pasją filmowania, która tam jest gdzieś od dziecka, jest przyzwyczajona do obecności kamery, więc w zasadzie moja żona wpadła na taki pomysł, że wykorzystamy babcię jako aktorkę, która miała zagrać w reklamie promującej te nasze warsztaty. Więc koncept był o tyle śmieszny, że babcia miała wyrzucać z siebie te wszystkie branżowe jakieś tam angielskie pojęcia i w ten sposób zachęcić właśnie do udziału w warsztatach. My myśleliśmy, że zorganizujemy tam takiej kameralnej grupy 20 osób, natomiast jak po puszczeniu filmiku z babcią, no udało nam się sprzedać w zasadzie 2,5 grupy, plus jeszcze musieliśmy ludziom odmawiać. I ja wtedy po prostu obiecałem sobie, że w ramach rewanżu chciałbym dla babci zrobić taką właśnie niespodziankę i jej przyjemność, a że ona kiedyś przebąknęła po prostu, że chciała, to nie było tak, że ona bardzo chciała do Rzymu i to powtarzała.
Fajnie.
Kiedyś po prostu o tym powiedziała, mi się gdzieś to tam wdrukowało. No i było tak, że przyszła pandemia, Włochy to nie było zbyt bezpieczne miejsce, żeby jechać z babcią. Później były jakieś problemy zdrowotne, później coś i to tak troszkę się odkładało. Już ja troszkę do końca nie wierzyłem, czy to się uda.
No właśnie, ale przyszedł w końcu ten dzień, ten moment.
<clears throat> Przyszedł ten dzień.
To jeżeli pozwolisz, Bartek, zapytamy panią babcię.
No.
Pani babciu, ten dzień wyjazdu, jak wyglądał? Bo to przecież inaczej się trzeba i spakować, i przygotować mentalnie na taki urlop.
to znaczy ja się przygotowałam do wyjazdu do Kołobrzegu.
Aha.
Wszystko. Ciepłe buty, kozaki, kurtkę, taki płaszczyk. <laughs> No, swetry, wszystko.
No jasne.
Przyjechałam do Poznania.
Mój wnuczek walizkę otworzył. Po co tyle rzeczy? Ty swetry wyłożył. Ja już nic nie mówiłam, nie? No wykłada, to już twoja wola, nie? No ale ja mówię, Bartek, ale ja mam tylko dwa sweterki. Jak tam będzie zimno, to sobie kupisz, mówi.
I podobno kozaki zostały. Kozaki przejechały się do Rzymu, ale jak już ten wnuczek przepakował tę walizkę, no to co potem? W końcu trasa nie do Kołobrzegu, a na lotnisko.
On przepakował do małej walizki, bo ja mam taką walizkę.
Musiałem coś wymyślić, bo by się walizka nie zmieściła do
No jasne.
No wiadomo, nie?
samolotu, także. A babcia miała oczywiście
Buty, kozaki. W końcu córka jeszcze mówi, weź sobie buty takie masz siatkowe. Pomyślałam, no jak siatkowe buty, przyjdzie fala w Kołobrzegu, mi buty zaleje, zimno mi będzie.
Jezu, jeszcze by zmyło babcię, to byłoby coś strasznego. No i
No ale nie miałam po buty i no nic.
z tymi butami pewnie pojechaliście na lotnisko finalnie.
Rano wstajemy. Bartek zamówił taksówkę. Ja byłam pewna, że na dworzec jedziemy. Przyjechaliśmy na lotnisko. Ja mówię, gdzie tu jesteśmy? No na lotnisku. A ja mówię, to jak? Pojedziemy do Kołobrzegu samolotem.
I jak było w ogóle w samolocie?
A Bartek wyciąga bilet, pokazuje.
Pamięta pani to uczucie? Tak.
A i to nie docierało do mnie.
Mhm.
Nie, nie, po prostu no nie dotarło do mnie. Chodź, babciu, na samolot. Dopiero żeśmy byli na tym, patrzę, Roma.
<laughs>
Dopiero, ale jeszcze nie, po prostu nie mogłam to połapać się.
Ale kiedy już wyszliście z samolotu, buchnęło to ciepło, zobaczyliście Koloseum, najbardziej popularne zabytki Rzymu.
Mhm.
Tak.
No to jakie to było wrażenie?
To znaczy pierwsze wrażenie to Koloseum na mnie zrobiło bardzo. Pierwsze, na żywo to zobaczyć, nie, bo to wiadomo, nie.
To jest wrażenie.
Następnie na drugi, to było wieczorem, podświetlone wszystko, nie. Na drugi dzień już żeśmy poszli zwiedzać te Koloseum wszędzie. To było dla mnie, to było bardzo wrażenie.
Ale Bartek, słyszeliśmy, że ty jednocześnie zafundowałeś babci taki szybki wyjazd rekreacyjny, zdrowotny, bo
No właśnie, dlaczego nie postawiłeś babci, nie wiem, taksówki, autobusu, tramwaju, nie wiem, co mają w tym Rzymie, metra, tylko gnałeś, biedną babcię przegoniłeś po całym Rzymie w tej z powrotem.
No tam jest opcji transportowych wiele, natomiast babcia wybiera zawsze podróże piesze, jakby babcia mnie przegoniła.
No właśnie. A, czyli to babcia ciebie przegoniła po całym Rzymie.
To było tak, że no, w pewnym momencie ja już prosiłem o nagrywanie oświadczeń, że ona odmawia zamówienia taksówki, Ubera czy czegokolwiek, bo ja mówię, jak się coś wydarzy, rodzina po prostu powie, no gdzie ty z babcią chodziłeś tyle, tyle kilometrów? My zrobiliśmy w 5 dni, licząc tak oszczędnie, 70 kilometrów, nie wzięliśmy ani razu taksówki.
Do mnie nawet się parę osób odzywało po publikacji tego filmu, jak to zorganizować logistycznie, jak z transportem. No nie mogłem za bardzo pomóc, bo my po prostu mieliśmy nocleg w centrum.
Mhm.
W zasadzie wszędzie było blisko, natomiast no nie chciałaś jeździć taksówką ani niczym, tylko pieszo.
Nie, nie.
Czyli spalaliście przy okazji mnóstwo kalorii, a jak wiemy Włochy, makarony i wszystkie pyszności, pizzę.
Bartek mówi, Bartek, no,
I gdyby miała pani babcia stworzyć takie top 3,
Bartek mówi, babciu, Meleksa weźmiemy.
Meleksa nawet <laughs> proponował.
Ja mówię, o nie, ja muszę każdy kamień dotknąć, jak ja już tu jestem.
<laughs> Musiałbyś być naprawdę zdesperowany, a no właśnie.
A co lepsze? Pizza, makaron, tiramisu?
To makaron taki <laughs> był nie bardzo.
Nie bardzo, okej.
Pizza?
Pizza? <laughs> Też nie bardzo.
Nie.
Pizza.
Dobra.
Dobra,
A
Super była
okej.
tiramisu?
pizza. Natomiast <laughs> dobre było te tiramisu.
No to pani babciu, mamy specjalny prezent. Tiramisu właśnie wjeżdża w pluszowych łapkach.
Taka mała porcja.
Mała porcja, bo to rodzinna porcja.
O, z Włoch leciało.
To dla mnie?
W zamrażarce.
Tak, dla pani, proszę bardzo.
Dziękuję.
Dzisiaj świeżutkie robione.
Ale
Proszę bardzo. I dla naszej rodzinnej, nowej rodziny.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy ci bardzo, Dario.
W tej naszej telewizyjnej rodzinie oczywiście cały czas razem z nami są Oliwier Janiak i Małgosia
super.
Małgosia.
Tomaszewska. My tu będziemy smakować
O ja to...
Wnuczek.
<laughs> ten prezent dla pani babci.
Próbuj, próbuj.
A sprawdzimy, co możemy za moment złapać na plaży, bo jak się okazuje, można tam złapać nawet mandat. Mhm.
A my łapiemy za łyżkę.
Tak jest.
Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, tvn.pl.